Witam w Zagrajmy dalej w Unreal. Poziom się nazywa Generator Skaarj. To pewnie będzie jakiś boss level. O, dają latarkę, która się kończy bardzo powoli i świeci mocniej niż zwykła. I... A ty co tak uciekasz? A! O, nie zabolało nawet. Tutaj są takie teleporty, ale one chyba prowadzą ten... Na górę, aha. Tylko że oni też umieją z nich korzystać, nie? O, bateria tu jest. I buty. Nie wiem, po cholerę mi te buty. Ale bateria to się może przydać, nie? Niedobrze skończyło się. Uciekł? Serio? To było nieprzyjemne. Dość. Zabawa w kotka i myszkę. O, kolejne super życie to jest. Ja to chcę? Albo jeszcze nie? Wolałbym to drugie. To. Aha. I celowo nie wykorzystuję tutaj yy, tych znajdziek wszystkich. Gdyż o ile mnie nie myli, to ci skarżowie nie będą jedynymi wrogami, którzy tutaj, którzy tutaj będą nas atakować, nie? A może jednak? Nie! A! Powrót Warlorda. Ale ja mam baterię. A on ma dalej te swoje dupne rakiety. Yy, dobra, już nie mam baterii. Mam za to chaina. On ma dalej te swoje dupne rakiety.
O, jak mi przykro, chyba umarłeś. Przyjrzyjmy się mu. A ma różki. W ogóle jest podobny do Predatora. Wcale nie. No może trochę. Dobra, pozbieramy co tutaj się da. Stąd się będzie dało? Tak, nie? No. I to. I jeszcze coś można. Na przykład to. Dru- o, drugie buty. Nie wiem po co mi. One zaraz się skończą i tak. Dobra. Y. Czemu to nie idzie do góry? Generalnie trzeba zniszczyć to, nie? O właśnie, teraz pojechało. I cóż się stanie teraz? Generator Skaarj. Dalej. Ups, chyba pizgnęło trochę. Mm. Half-Life. Zaraz nas przeniesie do świata Xen. Nie, po prostu powstał krater. A co za tym idzie, można stąd wyjść. Na przykład tu. Ciemność się poziom nazywa w następnym filmie. Następny film będzie ciemny.